Siemka, tutaj Drops, w kolejnym odcinku Zagrajmy w Assassin`s Creed. No i przenosimy się do Damaszku. Po kolejną naszą ofiarę.
Jeśli zostaniesz wykryty, zabicie kilku ścigających może ułatwić ci ucieczkę.
No, szybciej. No i dobra, pakujemy się do biura.
Oto bohater Damaszku. Wejdź, zabaw u nas trochę. Opowiedz mi o swych przygodach.
Obawiam się, że nie mam na to czasu.
Rozumiem. Twe sprawy już mnie przerastają.
Nie o to chodzi.
Nie? Oczywiście, że nie. Jak zatem mogę ci służyć?
Al-Mualim prosił, abym odebrał życie niejakiemu Dżubairowi.
A, główny uczony Salahadina. To dość dziwny cel, moim zdaniem. Lecz kim my jesteśmy, by kwestionować wolę mistrza? Na pewno ma swoje powody.
A zatem znasz tego człowieka.
Ostatnio nie próżnował. Organizował uczonych i wysyłał ich na ulicę, by nawracali ludzi.
O czym mówią?
O ogniu i światłości, oczyszczeniu grzechów. Jeśli chodzi o mnie, to apokaliptyczne bzdury. Całe to gadanie o ścieżkach i nowym świecie.
Co z tym nowym światem?
Nie mam pojęcia. Nie zwracam uwagi na gadaninę szaleńców. Jestem zbyt zajęty prawdziwą pracą.
Dobrze więc. Przejdę się wśród ludzi. Zobaczę, czego uda mi się dowiedzieć. Gdzie byś mi doradził rozpocząć poszukiwania?
Na południe stąd znajdziesz akademię i strażnicę. Jedno i drugie jest dobrym miejscem. Pewnie będziesz chciał też odwiedzić szpital na wschodzie miasta.
Zrobię to od razu.
Co za zapał! Zdecydowanie się zmieniłeś. Nadmienię, że na lepsze.
No dobra, nie jestem pewny, ale ten uczony to jest chyba ten, co palił książki. Bo ja wcześniej w tą grę grałem i tak sobie teraz przypominam niektóre rzeczy. Właśnie nie jestem pewien, ale to był chyba taki koleś, co książki palił. Coś jak jakiś Hitler czy coś. Północ, południe, wschód, dobra. Czyli, że tu jest wschód, czyli idziemy tam.
Pomocy! Błagam!
Giń, złodzieju! Żoga wojny trawi nasz kraj, a tysiące istnień poświęcane są w jego obronie.
Ups, a dobra. A toż tutaj jest, dobra.
Wygląda to na tragedię. Ja jednak nazywam to zaszczytem.
I znowu chyba czyścielstwa mamy.
Umrzeć
No tak, już trzy. To już do końca gry będą trzy.
w służbie Boga. Umrzeć walcząc za to, co wierzymy, nie ma większej chwały.
Dobra, nie ma strażników, to chociaż tyle. Więc możemy sobie w spokoju wyjść.
Stoję tu dziś przed wami, by was przestrzec.
No i... Dobra, synchronizujemy. Może się coś nam tu pojawi. Ale zrobię tak jak w poprzednich odcinkach, że wiecie, teraz sobie pozwiedzam, tak żeby były już 3. No a potem się zajmę śledztwami. Chociaż jeszcze też sam nie wiem. Dobra, zeskakujemy. Bo to cały czas jest dzielnica biedoty. Ja muszę wejść do dzielnicy centralnej? No właśnie.
Dlaczego się tak śpieszysz? Przestań, proszę, robisz mi krzywdę!
Kurde, potrąciłem jakiegoś wieśniaka i...
Którzy nigdy nie mają nic przydatnego? Chodź do mnie.
O Boże, sam się nawinął i...
Jeśli macie, szukajcie wszędzie! Przestań uciekać!
Kurde.
Zdołasz uciec!
To się źle.
To on! Tam! Brać go!
Szkoda, że się nie mogę w uczonych schować.
Ruszać się! Ruszać się!
Kurde. Dobra, trudno, robimy rzeźnię.
Nie masz dokąd uciec!
Sami tego chcieliście. <laughs> Pięknie. No, potrąciłem przez przypadek mikrofon. Dobra.
Pokaż się!
Czemu mi to robisz? Nie zrobiłam nic złego!
No to wychodzimy teraz tutaj.
Jesteś śmieciem!
Ale to chyba ciągle mi się nic nie dało. To cały czas jest dzielnica biedoty po prostu.
Błagam!
Bo tak to w dzielnicy centralnej byłyby ładniejsze te punkty obserwacyjne, jakieś inne. Tu cały czas są takie. Chociaż nie, to jest troszkę inne, ale tylko ze szpica. No, o, dobra. No i co, ciągle nic? Idziemy tutaj, a potem... Chyba idę tutaj już. No, bo tak to widzę, że tutaj to mi raczej nic nie da. Więc idziemy na południe.
Nędzny złodzieju, utnę ci za to dłonie!
Tragiczne.
O, fajnie drabina. Dobra.
Chodź do mnie.
Chyba nie przeskoczę. Dobra, idziemy na razie tędy. Potem może znajdę jakiś lepszy punkt do przeskoku.
Maszerują na południe, pozostawiając za sobą koszmar i śmierć.
O, przykładowo taki.
Salahadin wyjeżdża mu naprzeciw, by pomścić te barbarzyńskie uczynki.
Tylko parę monet.
Módlmy się, aby wszechwładny i przepotężny Bóg uznał nas godnymi i przyznał nam zwycięstwo.
Dobra, drabiną jest wolniej. A już myślałem, że nie doskoczę. Ale dobrze jest.
Nie zrobiłam nic złego.
No to z tego, co tu widzę, zostały nam te dwa zabójstwa, no i już sam Robert.
Szejtan kryje się wszędzie, obserwując i czekając.
I będzie koniec gry. No, ale w sumie tylko teoretycznie, bo przecież...
Gotów nas kusić. Przeklęty niewierny!
Kurde, bo przecież czeka nas jeszcze... Wybaczcie, zaraz dokończę.
Każdy na swój sposób.
No, ale przecież jeszcze jest druga część, Brotherhood, Revelation.
Przeklęty, przeklęty król chrześcijan i przeklęta jego armia niewiernych.
Więc jest w co grać, jeśli chodzi o Asasyna.
Odejdź, postępują przeciw woli Boga
A to już tu.
Jestem biedna, chora i głodna.
i muszą za to zapłacić. Gdziekolwiek się udadzą, zostawiają po sobie jedynie cierpienie.
O, jeszcze ten. Dobra.
Nazywają to krucjatą.
Jeszcze tam jest flaga tych Saracenów, to sobie ją zaraz zbiorę.
Krucjatą w czego? Ignorancji? Przemocy?
Ale najpierw tutaj wyjdę.
Szaleństwa? Musimy stawić im czoła. Musimy walczyć z nimi na wszelkie sposoby. Chwała Salahadinowi, bowiem znalazł on odwagę, by stanąć w obronie.
No, pięknie. A to jednak nie zbiorę, bo teraz przecież wskoczę do siana, to nie będzie za bardzo jak tam potem wyjść. Ale co, pojawiło się coś? No, jest. No to jest tu. Dobrze, mamy już pierwsze śledztwo. To przejdę obok niego i tutaj jeszcze zobaczę. No. Aż znajdę te trzy.
Bądźcie czujni, przyjaciele! Szejtan kryje się wszędzie!
Tylko parę monet. Proszę tylko o parę miedziaków.
Obserwując
A to tutaj. Coś tu muszę... Najlepiej będzie jak tych dwóch zabiję, bo oni są takimi głównymi, co by mi mogli przeszkodzić.
Gözünüzü dört açın, geri dönecek.
A dobra, uspokoiło się. To wychodzimy normalnie. No. Bez krwi, bez niczego nie zauważą. Ale ten punkt obserwacyjny jest strażnicą, więc tam u góry będzie strażnik. Ale to szybko się z nim rozprawimy. Dobra. Dobra, nie mam czasu na jakieś polowania.
Gin, niewierny!
A jeszcze z krótkiego noża.
Dobra. No i synchronizujmy. Strasznie nie lubię, jak Punk obserwacyjny strażnikiem, bo potem jak to oglądał, to ten mi tu cały czas jojcy i to jest nieprzyjemne dla uszu. No i o, dobrze, już mam dwie. Dwie. Dobrze. Chodźmy tutaj i wtedy powinno nam się już ostatnie pojawić. Aha, tu jest to do zeskoku, dobra.
Evvelki sefer elimizden kurtuldu. Bu sefer kaçmasına izin vermeyelim.
Kurde, ile tych tu strażników jest, nawet nie ma jak przejść.
Kime boyun eğmek istiyorsun?
Łohoho, skapli się.
Çekil önümden yoksa ederim.
Ktoś zostanie ranny.
Kurde, posuwaj się, grubasie.
Ktoś tu straci życie.
Çekil önümden yoksa ederim.
Strasznie niedobrze. O, ale tutaj...
Czy nie możecie mnie w spokoju? Jestem biedna, chora i głodna.
Dobra, robimy rozróbę.
Kime boyun eğmek istiyorsun?
Nie powinni dosyć. Coś na tym
Belki farkında değilsin ama halihazırda kaybettin.
Kurde.
Nie masz ze mną szansy! Bóg jest po mojej stronie!
No fajna taka zabawa strażnikami, wam powiem. Na pewno wiele razy, na pewno wielu z was miało takie coś, taką sytuację, że przykładowo włączyło sobie GTA, przykładowo San Andreas, moje ulubione. No i sobie tak zabijało policję, jeździło sobie. No i też jest bardzo fajna zabawa, niekoniecznie misje, prawda? Tak jak tutaj mam tą zabawę ze strażnikami. Oczywiście gorzej jest, jak nas zabiją, ale to już inna historia. No dodatkowo zabawę nam umila to, że on robi czasem takie fajne triki właśnie. Kontrataki. O, albo takie jakieś. No jeszcze tylko ten jeden. On jest jakiś taki silniejszy jakby. Jakiś dowódca chyba. O, dobra i po sprawie. Kurde, niedobrze, jeszcze mnie wykryją.
Pokażę tego, kto to zrobił!
Temu biedakowi.
Kto widział, co tu się stało?
Dobra, wspinamy się zaraz, zanim się skapną. A już mnie gonią. Ale dobra, tu jakbym weszedł, to wtedy skoczę do siana i mnie nie zauważą. I przy okazji może mi się pojawi to trzecie śledztwo. Dobra. No i synchronizujmy. Mam nadzieję, że pojawi się trzecie śledztwo. Jeszcze zobaczę sobie tylko na mapkę. No i skaczemy. No i co? Chyba mnie nie mogą znaleźć. <laughs> Tam przebiega.
Błagam, panie, umieram z głodu.
Jak mogłem go zgubić?
No widzisz.
Potrzebuję paru groszy na jedzenie.
Dobra.